Na razie pusto. Kompletny fail. Okej, kolejny raz strzał pod nogi, najlepszą taktyką. I komando Goblin. Cudownie, poczekajmy na manę. Okej. I chyba zrobiliśmy pełną rundkę. No dobra, możesz prowadzić dzielna hobbitko, która nie potrafiła sama się bronić.
Follow me.
Tak, idę stąd. Idę za tobą cały czas. Właściwie nie wygląda hobbitko. Może jest trochę drobniejsza, ale na pewno nie niższa. A w zasadzie to jest dosyć ciekawy pomysł, że mamy takie niestandardowe klasy postaci i hobbitka oczywiście jest drugą klasą walczącą, jest bardzo dobra. Sami się przekonacie. Po raz kolejny gra nie wychwyciła headshota. Tak, już wiem, że jedną lokację pominąłem, a mianowicie to wejście od góry, gdzie wcześniej nam ten ork zablokował skrzynką. No i cóż. Jestem tutaj. <clears throat> Udawaj chociaż, że walczysz, okej. Dzięki. Tu chyba są asasyni. Naprawdę niesamowitą wygodę ma ta klasa postaci, ponieważ możemy dosyć szybko biegać oraz strzelać. A, jednak, dobra. Jesteśmy tutaj. I teraz gdzie dalej? Rodzi się małe pytanie. Gdzie dalej? W zasadzie chyba nie powinienem, albo powinienem zeskoczyć. Na pewno nie z dachu, na pewno. No, zobaczmy.
Kolejne schody do zniszczenia i kolejne złoto do zebrania. Tak, wydaje mi się to słuszną drogą. Chyba będzie jakoś... Dobra, tutaj. Tam jest ta rozpadlina, tam jest ta rozpadlina. Chyba powinniśmy właśnie obejść naokoło. Albo zeskoczyć tutaj. I to jest właśnie znaczek kampanii zła. Potem go jeszcze wiele razy zobaczymy. Na razie tylko jako mała ciekawostka. Jako piękny sztandar naszego wroga. A tak, musimy... Chyba... Nie, chyba tutaj byłem. Byłem, chociaż może nie zwiedzałem tej lokacji, właśnie. Halo? <laughs> Czy on właśnie był zły, że go obudziłem? <laughs> Nie wiem, tak mi się wydawało. Okej, zbliżamy się już do końca tej misji. I może wypiję jedną miksturkę. Bądźmy nieco rozrzutni. Czy ja w ogóle zadaję mu obrażenia? Nie, ten snotlik jest nieśmiertelny. I po raz kolejny bijemy się z Berserkerem Brutalem, który w zasadzie był pierwszym bossem w pierwszej misji. No, nie był ciężki, ponieważ nasza wspaniała różdżka działa jak najlepiej. Sporadycznie oczywiście unikamy bomb. Właściwie wszystko. Au. No, jakim cudem? Odłamkowa? Siódma miksturka. I tak oto przeszliśmy miasto, rozpadające się miasto, którego nazwy już nie pamiętam. W nagrodę dostaliśmy nową misję, jaką są ziemie zewnętrzne. Dosyć ciekawa misja. Oraz odblokowaliśmy nową klasę postaci, hobbitkę. Właściwie nie klasę postaci, a bohatera. No cóż, i to by było w zasadzie na tyle w tej sesji Zagrajmy w Enclave. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.